Cześć, dzień dobry. Z tej strony Weronika, witam się z Wami w kolejnym odcinku, czterdziestym szóstym już naszym spotkaniu podcastowym. Tak wyjątkowo się witam z Wami po dłuższej przerwie niż zwykle. Nie wiem, czy to jest chyba najdłuższa przerwa jak do tej pory w tym czasie nagrywania podcastów, a już niedługo minie, minie rok. Szok naprawdę. <laughs> Minie rok, szok. <laughs> Tak, dokładnie. I z jednej strony bardzo Was za to przepraszam, bo jakoś nie dałam Wam znać o tym, że nie będzie odcinka w tamtym tygodniu. Natomiast z drugiej strony w ogóle nie jest mi jakoś z tym źle. <laughs> Oczywiście nie zrozumcie tego jakoś opacznie, ale, ale po prostu była rocznica ślubu, potem była majówka, były urodziny chrześniaka. Wszystko to się zbiegło w czasie i po prostu stwierdziłam, że lepiej, yy, znaczy lepiej, fajnie jest czasami spędzić czas tak poza tymi wszystkimi internetowymi działalnościami, które prowadzę, i ten czas poświęciłam bardziej takie na życie offline, <laughs> na życie w realu, można powiedzieć. I w sumie super się z tym czuję i mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi tego za złe, że tego odcinka nie było. Niemniej jednak następnym razem po prostu dam wam znać, że, że w danym tygodniu odcinka nie będzie, bo y, zobowiązałam się, że jeden tygodniowo będzie, więc, y, więc to, to błąd z mojej strony. Mm, I po prostu was za to przepraszam jeszcze raz. <laughs> Ale tak jak mówię, było bardzo fajnie. Mam nadzieję, że wy też majówkę spędziliście, y, majówkę spędziliście super czas z, z bliskimi i tak dalej, y, że macie się dobrze i zdrowie was nie opuszcza. Y, Powiem wam szczerze, że y, jakiś ten <laughs> majówkowy czas y, dał mi dużo do myślenia. Z jednej strony właśnie z powodu tego, że spędziłam ten czas właśnie z bliskimi i tak dalej, ale też miałam czas tak dla siebie, można powiedzieć, bardziej i totalnie sobie odpuściłam w niektóre dni. <laughs> A jak sobie odpuszczam, to też du- dużo myśli do głowy mi przychodzi. I też zauważyłam ostatnio właśnie i dzisiaj o tym chciałabym z wami trochę porozmawiać, że w tym czasie, tej czasie kwarantanny, można powiedzieć, bo w sumie od tego czasu tak to zauważyłam mniej więcej, gdzieś tak od miesiąca, może półtorej, i mam wrażenie, że jest to coraz bardziej intensywne, że y, praktycznie co nocy coś śnię. Y, I dlaczego to jest dziwne? No, generalnie można powiedzieć, że <laughs> sen nie jest niczym dziwnym, bo każdy, każdy, ma, każdy śni o czymś i, i to jest normalne. Natomiast mm, ja kiedyś, znaczy przynajmniej z tego co pamiętam, to tak bardzo często jak teraz yy, snów nie miałam, więc dlatego wydaje mi się to takie trochę inne <laughs> niż było wcześniej, więc to jest jakaś zmiana. Yy, I Zaczęłam się nad tym właśnie zastanawiać i yy, tak sobie rozmyślać na ten temat, w ogóle na temat tego, co mi się śni po pierwsze, a po drugie właśnie dlaczego, dlaczego teraz mi się śni bardziej niż kiedyś. Rozmawiałam na ten temat też z moją rodziną yy, i stwierdziliśmy, że to może być też spowodowane tym, że po prostu może nie ma aż takiej presji czasu teraz, że no wiadomo, że też większość z nas normalnie pracuje, tak jak wcześniej, yy, ma różne obowiązki, natomiast yy, nie ma może takiej presji, że gdzieś trzeba być, coś trzeba zrobić, wiecie, o co mi chodzi, że, że na konkretną godzinę i tak dalej. I ym, nie wiem, czy to z tego wynika, bo z drugiej strony zastanowić się nad tym pod tym kątem, że no jednak ta sytuacja cała jaka jest, y, też nas wszystkich trochę stresowała y, i stresuje, więc to z drugiej strony też, przynajmniej ja tak myślałam do tej pory, że, że stres i tak dalej, takie, takie poczucie napięcia, to nie działa pozytywnie na sny i na, na, na nasz, naszą jakość snu w ogóle. I wtedy raczej chyba się nie śni, chociaż nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, więc poprawcie mnie, jeżeli się mylę, jeżeli ktoś z was wie. Natomiast no właśnie tutaj jakby działa to wszystko w odwrotną stronę i tak sobie myślę, że właśnie ta presja czasu może jest mniejsza i nawet jeśli mamy troszeczkę bardziej stresujące e, okoliczności, można powiedzieć, życia, to jednak tej presji czasu teraz nie ma aż takiej mocnej. E, oczywiście nie mówię o wszystkich, tak, ale no, mm, część z nas właśnie tak ma. E, I może dlatego właśnie te sny są w ogóle, może dlatego mm, w ogóle je pamiętamy, bo przecież też tak jest, z tego, co czytałam na ten temat, tak jest, że po prostu śnić nam się może codziennie coś każdej nocy, natomiast my po prostu tego też nie pamiętamy. A właśnie ja mam przynajmniej teraz tak, że, że wstaję rano i jestem w stanie powiedzieć ze dwa, trzy sny, które mi się danej nocy przyśniły. I, i teraz <laughs> przechodzę do takiego, do takiej kwestii właśnie, co się śni. No wiadomo, że sny są totalną, można powiedzieć, abstrakcją często i tak jak zawsze, nie wiem jak u was, ale u, u mnie tak było, że, że takie chodziły takie, że tak powiem, rodzinne różne legendy na temat y, snów. W sensie takim, że na przykład jeżeli, y, jeżeli śniło się coś na przykład, że y, mi się na przykład w dzieciństwie bardzo często śnił czyjś pogrzeb. Dziwne to jest i takie to może mroczne, ale no, pogrzeb normalna, że tak powiem, rzecz życia też, przemijanie i umieranie. To zawsze właśnie u mnie w rodzinie to babcia właśnie mówiła, że jak się śni czyjś pogrzeb, to znaczy, że to jest dobrze, bo bo na pewno ta osoba będzie żyła długo. Że to, co się śni, to tak naprawdę nie jest to, co się przytrafi, tylko to będzie odwrotność tej sytuacji. I jakieś takie miałam właśnie poczucie zawsze, że jak coś mi się złego dzieje, śni, tak, że na przykład coś się złego dzieje komuś u mnie w rodzinie i tak dalej, to ja wstawałam szczęśliwa, bo wiedziałam, że, że to będzie odwrotność i, i, i na pewno wszystko będzie dobrze. I teraz nie wiem, czy, czy to jest prawda, czy to jest jakoś, nie wiem, gdzieś to może, może być poparte jakimiś informacjami, wiecie, takimi naukowymi i tak dalej. Natomiast wiem, że właśnie, no zawsze <laughs> mi to babcia mówiła, nie wiem skąd ona to wiedziała, ale no takie legendy ogólnie chodzą i to może być tylko taka po prostu przypowiastka, jakaś taka, wiecie, legenda, która gdzieś tam sobie chodzi w różnych środowiskach i po prostu powtarzana jest z pokolenia na pokolenie <laughs> i nikt za bardzo nie wnika w to, dlaczego tak się mówi, dlaczego tak jest. Więc no, jeżeli brać pod uwagę to, co mówiła mi moja babcia, jeżeli w to wierzyć, no to faktycznie takie wszystkie złe sny można obrócić, że tak powiem, w tą dobrą sytuację i nie martwić się, że coś będzie źle, bo nie oszukujmy się, że czasami śni nam się naprawdę bardzo źle. I gdybyśmy wierzyli to tak, gdybyśmy brali to tak jeden do jednego, to, no to by było niefajnie. I zresztą w ogóle gdybyśmy sny brali tak jeden do jednego, no to y, mogłyby powstać czasami naprawdę niezłe scenariusze na film <laughs> i na książki i tak dalej. Y, bo na przykład powiem wam, powiem wam, co mi się dzisiaj śniło, to naprawdę <laughs> uśmiałam się, jak tylko otworzyłam oczy, bo jak otworzyłam oczy, to od razu wiedziałam, co mi się śniło i po prostu już z uśmiechem na twarzy <laughs> musiałam mężowi powiedzieć, bo to był też sen, który, którego on był udziałem, a mianowicie śniło mi się, że byliśmy w Londynie u kogoś. Nigdy nie byliśmy na, a propos w Londynie, no ale to mniejsza z tym i też nie mamy tam chyba nikogo takiego dob- dobrze znajomego. Ale śniło mi się, że byłam w Londynie z mężem. Byliśmy i tak jakby szliśmy ulicą, patrzyliśmy sobie na rzekę i dziwnie ta rzeka była jakaś taka w ogóle wąska i mała. Znaczy dziwnie. Teraz się, o, <laughs> teraz na jawie mówię, że dziwnie, natomiast tam w śnie w ogóle mnie to nie dziwiło. I, i co było też takie, co mnie też nie dziwiło, że, że tą rzeką dosyć małą i wąską płynął taki wielki statek. Nie wiem, jak on się tam zmieścił, no ale okej. I, I koło tego statku płynęło takie mnóstwo, mnóstwo śmieci, ale takich, wiecie, naprawdę takich już... Yy, takie po prostu hałdy śmieci tą rzeką płynęły i ten statek się przez nie przebijał, jakoś w ogóle płynął. To było też no, niewiarygodne w normalnym świecie, że tak powiem.
I to też mnie zbytnio nie dziwiło. Te takie właśnie hałdy śmieci, co normalnie, no powiedziałabym, że straszne, prawda? I no i okej, w ogóle taka śmieszna <laughs> sytuacja, bo no i tam sobie tak patrzyliśmy na to, tam zapytaliśmy tego znajomego, to taki wielki statek tu przepływa i tak dalej. W ogóle nas nie dziwiło to, że właśnie te śmieci czy coś, tylko o tym statku coś tam rozmawialiśmy i jakby potem cała akcja tego się skończyła i jak, jak, jakby znaleźliśmy się w ogóle w innym jakby pomieszczeniu, ale też dalej byliśmy w Londynie, byliśmy w jakimś tam pomieszczeniu i tak dalej. I mój mąż, <laughs> mój mąż mówi, że on chce skorzystać z łazienki. No i okej, i w ogóle ja się zachowywałam tak, jakbym wiedziała, gdzie jest łazienka. W ogóle nie wiem, co to było za pomieszczenie, jak, co to było za, za mieszkanie, czy tam, nie wiem, dom, czy cokolwiek, ale y, czułam się tam, jakbym była u siebie, bo wiedziałam, gdzie co jest, co jest też dziwne. Y, no i tam pokierowałam, że tu idź tu i tu, tu to jest łazienka i tak dalej. No i on wszedł do tej łazienki, ja na niego czekam. I on dosłownie za sekundę wychodzi i, i ja taka zdziwiona w tym śnie <laughs> pytam się go, ale to już wychodzisz, nie? A on mówi, że poczekaj, poczekaj na mnie, bo muszę coś zrobić. No i gdzieś poszedł. No i ja tak <laughs> pamiętam w tym śnie stoję taka zdziwiona. No ale nic, no, no dobra, czekam, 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 czekam. E, patrzę <laughs> i to bo, mówię wam po prostu, to jest śmieszne. E, patrzę, e, a mój mąż idzie e, i dźwiga w rękach, e, że tak powiem, e, toaletę, <laughs> kibelek. Serio, mówię wam serio, tak mi się śniło, że dźwiga. I ja taka <laughs> zdziwiona w tym śnie, po co on to robi? I <laughs> po prostu pytam go, ale po co ci ten kibel, za przeproszeniem? Co ty z nim robisz? Gdzie ty go niesiesz? <laughs> A mój mąż mówi, no, bo chce mi się skorzystać z łazienki, a, a tam wszedłem do tej łazienki, to tam niestety jest nieczysto <laughs> i ja chcę skorzystać z czystego kibelka i <laughs> to go sobie przynio- przyniosę sobie inny. <laughs> I to jest, słuchajcie, totalnie absurdalne. Totalnie w ogóle, no jak? <laughs> I się zastan- i bu- budząc się dzisiaj zastanawiałam się, matko kochana, o co tu chodzi w ogóle? Co ten, co ten sen i w ogóle skąd i jak i, i w ogóle, no nie wiem. Jak z jakiegoś kabaretu, ja nie wiem, po prostu no absurdalny. Po pierwsze absurdalny, po drugie bardzo śmieszny. <laughs> Jak powiedziałam mężowi, to się uśmieliśmy nieźle i stwierdził, że <laughs> stwierdził, że no po prostu chciał z czystego skorzystać, więc co ja się dziwię. <laughs> No, więc y, a propos właśnie tego, co nam się śni i tak dalej, no to takie sny też są. I, i co mnie właśnie zastanawia, to to, że tak jak wam mówiłam, że po prostu tych snów mam teraz no, bardzo często i bardzo dużo. I generalnie nie wiem, czym to jest spowodowane właśnie. Może właśnie dlatego, tak jak się zastanawialiśmy z rodziną, że może dlatego, że mamy teraz mniej, mniejszą presję czasu. Może też być to spowodowane tym, że właśnie nie musimy może jakoś tam się rano zrywać, tak, do pracy i tak dalej, bo pracujemy w większości z domu, więc to też nie jest taka presja, że musimy koniecznie być na tą i na tą godzinę. I ta, i ta, że tak powiem, czas dojazdu nam odchodzi tutaj do pracy, do biura. E, nie wiem, e, ale no, tak jak mówię, e, mój sen, moje sny są teraz częstsze i są naprawdę czasami, tak jak <laughs> wam opowiadałam, bardzo śmieszne. I w związku z tym ostatnio też zastanawiałam się nad tym, e, że chciałabym zobaczyć, bo mówią tak, że że w śnie ważne jest, ogólnie w śnie, w odpoczynku, ważne jest, aby mieć ten, tą głęboką fazę snu tak zwaną. I zastanawiałam się, ile u mnie, ile u mnie ta faza właśnie głęboka snu i w tej właśnie głębokiej fazie jest, mamy sny. Więc zastanawiałam się, że ja chyba codziennie mam już tą głęboką fazę snu i to w sumie podobno się w niej najbardziej odpoczywa i to jest dobre. Więc byłam bardzo ciekawa, bo ciekawią mnie też takie rzeczy, ile u mnie to trwa. I zamówiłam sobie taki zegarek na rękę, który tam mierzy też właśnie ile się śpi, jak, jak, ile czasu ma ta głęboka faza snu. I właśnie przyszedł mi wczoraj i dzisiaj mierzyłam sobie pierwszy raz, w nim spałam i powiem wam szczerze, że to jest taki cienki zegarek. Zresztą polecaliście mi na Instagramie, jeżeli ktoś z was mnie obserwuje na Instagramie, to tam pytałam swego czasu o te zegarki. On, on też mierzy ilość kroków i tak dalej. E, bardzo, bardzo chciałam mieć taki właśnie zegarek, żeby zobaczyć sobie ten sen, ale też właśnie ilość kroków, jaką realnie robię w ciągu dnia. No i dzisiaj miałam go w nocy na sobie i zmierzył mi tam długość snu i właśnie te fazy. E, I głęboką fazę snu tam dokładnie chyba godzin jakoś nie pokazuje, ile czasu dokładnie to trwało, ale pokazuje na przykład, że miałam, tam było chyba pokazane tak, że miałam tą fazę głęboką snu długą na tyle, że osiemdziesiąt cztery procent wszystkich użytkowników tego urządzenia osiemdziesiąt cztery procent, czy ja, czy ja byłam w tych szesnastu procentach, którzy tego dłuższego, tej dłuższej fazy snu, czyli osiemdziesiąt cztery procent użytkowników miało krótszą tą fazę tego głębokiego snu niż ja.
Więc ja byłam w tych szesnastu procentach, więc można powiedzieć, że chyba jestem jakby na takim <laughs> wyższym poziomie. Nie wiem, jak, jak to mam odczytywać, ale tak się zdziwiłam w sumie, że aż osiemdziesiąt cztery procent ludzi miało krótszą tą fazę właśnie głęboką niż ja. No i zobaczymy, jak to będzie się tam dalej mi zliczało, to wam może dam jakiś update. <laughs> Także zapraszam może na mojego Instagrama, może tam się będę tym częściej dzielić. I tak powiem wam szczerze, że jestem bardzo ciekawa co do tych snów i właśnie chyba się jeszcze bardziej zagłębię w ten temat. Może, może napiszę jakiegoś posta na ten temat, nie wiem, pomyślę o tym, ale na pewno ostatnio bardziej odpoczywam, właśnie śnię więcej, więc ta głęboka faza snu właśnie wiąże się z tym, że się śni, ale też się właśnie bardzo dobrze odpoczywa wtedy. I jestem ciekawa, czym to jest dokładnie u mnie teraz spowodowane. I jak się dowiem, to wam dam znać, <laughs> chociaż nie wiem, czy się dowiem, ale jest to bardzo zastanawiające. I tak przy okazji sobie pomyślałam tych śmiesznych, nieśmiesznych różnych snów. Jestem ciekawa, jakie wy macie sny, więc jeżeli chcecie, to podzielcie się swoimi <laughs> historiami w komentarzach, swoimi snami, te, które pamiętacie, które jakieś takie najbardziej śmieszne, najbardziej absurdalne i tak dalej. To podzielcie się w komentarzach, czy tam na Instagramie, czy gdziekolwiek chcecie, czy może na maila chcecie mi wysłać, <laughs> to zapraszam. Jeżeli by się zebrało może więcej tych historii, to może bym tutaj przeczytała kilka. Jeżeli byście chcieli, to, to piszcie, to, to zobaczymy. Na grupie na Facebooku na przykład możecie napisać, czy ja może zostawię posta, czy też na YouTubie w komentarzach, czy na maila chcecie mi wysłać, to, to, to zapraszam. W, tema- w temacie maila napiszcie mi po prostu sny, czy sen, czy coś takiego i będę wiedziała, o co chodzi. No, także, także tak, dzisiaj, dzisiaj taki odcinek trochę może śmieszny, <laughs> ale też może trochę pouczający i może zachęcający do tego, żeby zastanowić się nad tym, czy tak naprawdę dobrze odpoczywamy w nocy, a przecież sen jest bardzo ważny na to, żeby regenerować siły i w ogóle całe ciało, umysł i tak dalej. Organizm się bardzo regeneruje podczas snu, dlatego sen dobry jest nam bardzo potrzebny. Także zachęcam Was do tego, żeby może spojrzeć też na swój sen pod tym kątem, czy on jest dobry, czy on jest właściwy, jak się do tego snu przygotowujemy i tak dalej, bo to też jest bardzo ważne, żeby nie podchodzić do tego tak lekkomyślnie, tak wiecie, bo jednak żeby zdrowo i <laughs> dobrze funkcjonować, to regeneracja jest nam ogromnie potrzebna. Więc tak, no i co, na koniec zapraszam Was na moje social media i do subskrypcji kanału na YouTubie, do grupy Was zapraszam na Facebooku, jeżeli macie ochotę. Jeżeli macie ochotę dać mi jakiś tematy odcinków, to też tam w opisie jest napisane, <laughs> jak to można zrobić, na maila, na jakiego maila wysłać i z jakim tematem w odcinku. Także zapraszam Was serdecznie i co? I dziękuję Wam za wszystkie wiadomości i, i komentarze dotyczące podcastu. Jest mi bardzo miło <laughs> czytać takie wiadomości, że jesteście ze mną mimo wszystko i lubicie mnie słuchać i jak gdzieś tam te moje, że tak powiem, wypociny w cudzysłowie dają Wam coś i towarzyszą Wam w ciągu dnia, w ciągu różnych prac. Także tyle. Ściskam Was mocno i myślę, że już teraz odcinki <laughs> będą normalnie jeden raz w tygodniu, tak jak się zobowiązałam. Jeszcze raz bardzo Was przepraszam za to, że w tamtym tygodniu nie było odcinka. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. I, i co? I czekam na wasze historie snowe. Nie wiem, jak to się odmienia. Senne, snowe. Nie wiem, czy dobrze to odmieniam. Eee, no, także <laughs> czekam na, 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 na wasze różne śmieszne i nieśmieszne i różne inne sny, jakie jesteście w stanie sobie przypomnieć. Eee, eee, I co? I dziękuję wam za dzisiaj. Dziękuję, że jesteście. Ściskam mocno. Buziaki. Pa, pa.